Cześć i czołem! Gminny Dom Kultury w Wąwolnicy oraz Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości zapraszają Was na Noc Świętojańską, która odbędzie się nie gdzie indziej, jak właśnie w Wąwolnicy. Startujemy o godzinie osiemnastej dwudziestego siódmego czerwca. Dla najmłodszych przygotowaliśmy cały szereg atrakcji. Są to między innymi gry, konkursy z nagrodami, dmuchańce oraz pokaz strażacki O S P Karmanowice. Nie zabraknie także regionalnych kół. Jednak ten oficjalny program rozpoczyna się o godzinie dziewiętnastej. Czekają na Was warsztaty plecenia wianków oraz liczne koncerty. Wystąpią między innymi pani Joanna Biedrzyńska, zespół Wokal i pan Dariusz Gołofit. Dodatkowo będziemy uczestniczyć w obrzędzie Nocy Świętojańskiej w wykonaniu zespołu pieśni i tańca Powiśle imienia Kazimiery Walczak Mamci z Puław. Warto wspomnieć o rozstrzygnięciu konkursu Uwij Wianek Świętojański, które również będzie miało miejsce podczas naszego eventu. Całość przypieczętujemy ogniskiem z darmowymi kiełbaskami. Pamiętajcie, dwudziestego siódmego czerwca, godzina osiemnasta dla najmłodszych, jednak ten oficjalny program o godzinie dziewiętnastej. Nie może was tam, was tam zabraknąć. Mam nadzieję, że mogę powiedzieć do zobaczenia.